Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zobaczmy, co tutaj się dzisiaj dla Was pokażę, co macie dzisiaj, kochani, usłyszeć, jakie energie dla Was. Ja oczywiście na wstępie, kochani, bardzo serdecznie dziękuję Wam wszystkim, że tutaj jesteście, że komentujecie, że lajkujecie. Niektórzy nawet od samego początku są tutaj ze mną. Dziękuję za wspaniałe maile. No, naprawdę jestem, kochani, Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dobra. Zobaczmy, co tutaj dla Was, jakie energie, co macie dzisiaj, kochani, usłyszeć. Oczywiście teraz będę <laughs> powtarzać prawie w każdym czytaniu o spotkaniu na platformie Zoom. Jeśli macie ochotę się ze mną spotkać, oczywiście to jest łatwy po prostu proces. Jeżeli ktoś nie wie jak, ja wysyłam link, ściągnąć tylko tą aplikację i po linku dostaniecie się, zalogujecie się, dostaniecie się do tej aplikacji. Będziemy sobie tam rozmawiać, będziecie mogli każdy zadać 3 pytania, oczywiście jakieś kompaktowe, nie w miarę takie rozległe, żebym nie musiała godzinami opowiadać, tylko takie krótkie, konkretne pytania. Porozmawiamy sobie trochę, możecie mi zadawać pytania. Jeżeli chodzi o, kochani, o to, żeby nie każdy chce być widoczny, wy możecie na tej platformie wyłączyć głos, wyłączyć możecie kamerę, nie musicie być w ogóle widoczni. Te pytania możecie mi zadać po prostu pisząc je w czacie w trakcie trwania tego spotkania. Także też możecie być tutaj anonimowi, jeżeli chcecie. Także nie ma w ogóle, kochani, z tym problemu, bo wiem, że wiele osób do mnie pisze i pyta o to. Nie każdy może po prostu się po prostu pokazać tak oficjalnie z różnych względów. Dobrze. No to zobaczmy. Dobra. 5 kart. I jeszcze jedna. Dobra. Zobaczmy, jaka energia na spodzie talii. Zobaczmy, o co tutaj będzie głównie chodzić w tym czytaniu. O, kochani, karta głupca. Bardzo ładna energia, kochani. Nowa droga, nowy początek. Może poznacie kogoś. Jeżeli znacie już kogoś, czy kogoś do relacji, kogoś, no to mam wrażenie, że postanawiacie ruszyć temu naprzeciw, kochani. Mimo że może jakieś niepewności są, nie wiadomo co będzie, ale Wy z taką lekkością chcecie coś zacząć na nowo. Dla niektórych oczywiście ta karta może mówić o wielu sytuacjach życiowych. Po prostu nowy początek. Zaczynamy coś od zera, zostawiamy przeszłość za sobą, nie skupiamy się na tym, co było i idziemy w coś nowego. Bardzo często, szczególnie w tej talii, karta pokazuje mi, że idąc przez tą pustynię, która oczywiście kojarzy się no, z taką posuchą, nic tam nie ma i wchodzimy w energię wschodzącego słońca, tu jest jakiś rozbłysk. Tam na horyzoncie pojawia się coś nowego, coś, co może też nas fajnie ogrzać, coś jasnego, naprawdę i Wy, mam wrażenie, wychodzicie z jakiejś głębi. Fajnie ta karta właśnie to tutaj pokazuje. Wychodzenie po drabinie z jakiejś głębi, z jakiejś ciemni i pójście z lekkością w stronę wschodzącego słońca, w coś nowego. Wychodzenie z pustyni, z jakiejś otchłani i pójście po prostu, nie oglądając się za sobą, w coś nowego. Bardzo ładne karty. O, dla niektórych tutaj jeszcze może nowe uczucia, zakochanie, miłość, jakaś fajna nowa osoba przy Was, nowe takie rodzące się dopiero, ciepłe, fajne uczucia, może spotkania, może jakieś niewinne właśnie dopiero wiadomości, rozmowy, no takie no fajne, miłe, kochani, ciepłe takie początki. No dobra. No to patrzymy dalej. Dobra, zobaczmy. Co tutaj dalej z tym początkiem? To może też, kochani, oczywiście tyczy się Waszej pracy. Możecie zaczynać coś nowego, jakąś nową pracę, po prostu albo kolejny etap w życiu. Dobra, co dalej? Wow, czwórka buław. Bardzo ładnie. Świętowanie, wspólne wyjścia. Dla wielu z Was wydaje mi się, że to będzie początek jakiejś nowej relacji, kochani. Będziecie chcieli zacząć tutaj z tą osobą coś budować, coś nowego. To też, kochani, to nie muszą być relacje romantyczne. To możecie spotkać na swojej drodze, nie wiem, przyjaciela, osobę z pracy, czy po prostu nową pracę, czy nowe jakieś zajęcie w życiu. Cokolwiek to tutaj Wy macie, wiecie, co tutaj przy Was jest, to tutaj jest chęć wkroczenia w to nowe, jakieś nowe się tutaj pojawia i Wy zaczynacie Radować się życiem, kochani. Widzicie, że to jest coś wartościowego też w Waszym życiu, to jest coś nowego. Tu widzę dużo radości, dużo spotkań, często właśnie świętowania tego. Może wychodzicie więcej i zaczynacie się z kimś spotykać, także bardzo ładne energie. Energie też bratnich dusz, bliźniaczych płomieni, ludzi, którzy chcą razem spędzać czas, którzy budują jakieś relacje, razem się bawią, razem świętują. Naprawdę no, celebracja po prostu tego nowego, co się tutaj u Was zaczyna. Mhm. Tak, po trudnych przejściach, po jakichś wcześniejszych może, że tak powiem, chudych latach. W tej talii pokazuje mi się właśnie, jak ta kobieta wychodzi tak jakby z jakiegoś piekła. I ona kroczy dumnie, wiecie, jest piękna, czuje się wartościowa i wychodzi z jakichś trudnych sytuacji. I to tutaj ta karta też o tym mi mówiła, że wychodzę, tak jak ja Wam przekazałam przed chwilą, wychodzenie z jakiejś głębiny tutaj, jakiegoś kłębowiska, jakiejś ciemni, jakiegoś czasami piekła, mimo że to nas dużo kosztowało, wychodzimy na prostą, zaczynamy coś nowego. Bardzo ładnie, kochani. Wow, i dziesiątka kielichów. No kochani, pięknie. Spełnienie emocjonalne, zadowolenie, radość. Naprawdę po trudach jakichś wychodzenie, wchodzenie w coś nowego, w coś pięknego. Jak zaraz będę dopytywała, co to jest, wydaje mi się, że to są jakieś relacje międzyludzkie, kochani. Obojętnie gdzie, w jakiej sferze życia, ale wydaje mi się, że chodzi tutaj o inne osoby, o to, że czujemy się spełnieni, że jest nam dobrze, że nasze serca się wypełniają radością, miłością, przyjaźniami, takimi bliskością z innymi ludźmi. Bardzo ładnie. Mhm. I as buław, nowy początek, zaczęcie od nowa. Kolejna karta mówiąca o tym, że chcemy w to wejść, że chcemy coś zacząć, że płonie ten ogień w nas do tego, żeby tutaj się działo. To jest działanie, to jest chęć tworzenia czegoś nowego. Bardzo ładne karty, kochani, piękne energie. Jestem ciekawa tej karty tutaj, która się pojawi. Jeszcze będę dalej oczywiście dopytywać. Wow, o, właśnie, uzdrowienie, wypoczynek. Dla niektórych może to się wiązać właśnie też z wyjazdem, czy z przyjaciółką, z przyjacielem, z osobą, którą kochamy, z rodziną. Uzdrowienie jakiejś relacji, może właśnie uzdrowienie tego, co było przedtem, zostawienie tego za sobą, z tego złamanego czasami też może serca i pójście do przodu. Piękne karty, kochani, bo to jest naprawdę nowy, obiecujący początek. Tutaj nie ma żadnego, nie widzę żadnych powrotów, żadnych eksów, tylko tu jest zupełnie coś nowego, kochani. Coś, co naprawdę wypełni Was pięknym uczuciem. Naprawdę bardzo ładnie. Dla niektórych to jest właśnie wychodzenie z jakiejś relacji po rozwodach, jak najbardziej. Karta sprawiedliwości, czyli też spraw sądowych. Może zamykacie właśnie jakieś tematy. Jeśli nie, to chodzi tutaj po prostu o podjęcie decyzji, o wyjściu może z poprzedniej relacji, może z poprzedniej pracy, czy z jakiejś po prostu sytuacji. I no jest takie postanowienie, że coś tutaj, z jakieś drzwi zostają zamknięte. Jakaś przeszłość, mam wrażenie, zostaje zamknięta. Dlaczego czwórka mieczy? Pięknie. Kolejny as, kochani. As mówiący właśnie o wyleczeniu swojego serca, o uzdrowieniu swoich emocji. Kochani, jeżeli wy się staraliście uporać z czymś trudnym, to czy może właśnie z jakimiś zranieniami, czy cokolwiek, czy sprawy jakieś rozwodowe, czy sprawy o dzieci, jakieś, wiecie, relacje takie nie do końca dobrze Wam służące, to tutaj jest uzdrowienie tego, jest wychodzenie z tego, jest zaczynanie tak jakby od nowa. Czasami głupiec po prostu wychodzi z jakiejś relacji też, wiecie, bez grosza, że tak powiem, goły i wesoły, ale mimo wszystko jest tutaj Was wiara w to, ufność, jest chęć i taki power, żeby po prostu zacząć coś nowego. Może też przyjaciele będą Wam pomocni tutaj, bliskie osoby, rodzina, no zaczynanie czegoś od nowa. Fajnie, bardzo, kochani, przyjemnie to wygląda. A ja sobie wezmę tą kartę chętnie. Ok. Tak, działanie, wychodzenie z trudnych sytuacji. Mam wrażenie, kochani, trochę, że też wychodząc tutaj z czegoś, pójść w stronę tego dobrego, tego spełnienia uczuciowego. Tutaj jakaś osoba się pojawia. Może chodzi tutaj właśnie o tą osobę, którą gdzieś tutaj spotkacie na swojej drodze. Też to może być karta szefa.
Karta osoby, która Wam w czymś pomoże, czy jakiegoś doradcy, lekarza, terapeuty, jak najbardziej. Wydaje mi się, że też może chodzić o osobę, kochani, przy Was. To jest Król Mieczy, czyli osoba ze znaku powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Oczywiście nie musi. I ja mam wrażenie, że Wy po trudach jakichś wychodzicie na prostą, otwieracie się do tego, by iść dalej. Także jeżeli byliście w takiej energii właśnie tkwienia w czymś trudnym, to tutaj no, ruszacie do przodu. Albo poznajecie właśnie też tą osobę nową, która no, tutaj widzicie jako coś obiecującego i Wy zaczynacie wychodzić albo do tej relacji, albo do tej znajomości, kochani, czy do tej przyjaźni, czy do tej nowej pracy. Zaczynacie, no ta karta fajnie to symbolizuje, otwierać tą swoją przestrzeń, wiecie? Nie siedzieć już w tej ciemności, tylko zaczynać otwierać i wychodzić po prostu z podniesioną głową do czegoś tutaj nowego. No jest tutaj chęć działania, jest taka Was chęć właśnie kreacji, chęć zaczęcia po prostu tego czegoś. Także, no kochani, bardzo ładnie. Pięknie. Pięknie. No pytałam właśnie, jak to się tutaj zakończy, co będzie tutaj dalej. Pokazał się rycerz kielichów i karta rydwanu. To pójdzie dalej, to pójdzie, dostaniecie propozycję od tej osoby. Ta osoba jest bardzo Wam, jeżeli chodzi tutaj o też relacje, to ta osoba no, będzie chciała tutaj, aby Wasza relacja się rozwijała, żeby poszło to wszystko dalej. Ta osoba jest bardzo Wam przyjazna. Może to być też osoba spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby. Też nie musi, ale no, podaje te znaki. I tutaj będzie pójście do przodu, tutaj będzie naprawdę chęć otwarcia się, z Twojej strony Ty się otwierasz, a ta osoba no, będzie próbowała Ciebie tutaj albo zdobyć, albo po prostu poświęcać Ci czas, aby ta relacja dalej po prostu szła coraz dalej. Bardzo ładnie i tutaj no, zamiary są dobre, jak najbardziej. Może być też tak, że ta osoba trochę dalej gdzieś tam od Was mieszka, chociaż to tak po prostu podaję na marginesie. Bardzo ładne karty, obiecująca znajomość. Także kochani, jeżeli kogoś tutaj tak poznaliście i wchodzicie, zaczynacie tutaj angażować się w tą relację, no to widzę, bynajmniej na razie tutaj w tym całym zestawieniu ta osoba ma, kochani, dobre zamiary. I tutaj no, kończy się to fajnie, kończy się ofiarowaniem dla Was uczuć i przejściem na wyższy poziom tutaj tej znajomości, relacji, cokolwiek to, kochani, dla Was jest. Dobrze, to jeszcze dla Was rada, wskazówki. Okej. Karta ta w tym przypadku, jak dla mnie, mówi właśnie, żeby przyjrzeć się temu z różnych stron, kochani, i nie działać zbyt, zbyt, zbyt szybko. To i troszkę też, mimo że to zastanowienie się i trochę zobaczenie sytuacji z różnych perspektyw, to ta karta pokazuje mi, aby no nie być sztywnym takich w jakichś schematach, trochę odpuścić takiej kontroli. No, jeżeli ludzie jesteśmy po jakichś trudnych doświadczeniach, po jakichś bólach, po jakichś naprawdę sytuacjach życiowych, które nas gdzieś tam mocno pokiereszowały, to nie starać się właśnie tego kontrolować wszystkiego, co będzie i sztywno do tego, sztywno jakoś na to patrzeć, tylko dać temu troszkę luz, wiecie, puścić właśnie tą kontrolę, zdać się trochę na wszechświat, ale ja mam wrażenie, że to robicie, bo to mówi karta właśnie głupca, karta nowego początku, że potrafię zostawić to, co było trudne, te karty, które tutaj się trudne pokazują, tą przeszłość i idę dalej, odpuszczam trochę tą kontrolę, uzdrawiam się, nowe piękne początki i pójście dalej, tak jakby spotykam swoją bratnią duszę, osobę, z którą naprawdę chcę tutaj budować. Także odpuść jakieś tutaj czy myśli, które negatywne Ci przychodzą, czy jakieś strachy, czy chęć właśnie kontrolowania wszystkiego. Odpuść, poddaj się temu po prostu, co tutaj dobrego dla Ciebie przychodzi. Super, kochani, fajne czytanie. Jeśli to jest czytanie ogólne, nie będzie z Wami wszystkimi rezonować. Jeśli macie ochotę na czytania prywatne, piszcie do mnie. W każdym opisie filmu na dole jest do mnie mail. Piszcie, ja takie czytania oferuję, także dawajcie znać. Dobra, kochani, dziękuję i pozdrawiam serdecznie.